Której lalki NaNaNa użyjemy? Zmieńmy jej włosy. Dodamy trochę płatków, kwiatów i wróżkowego pyłu. Oto jej koszulka. Dodaj kołnierz i duże rękawki. Spójrzcie na te wszystkie kwiaty. Izabela lubi nosić kwiaty we włosach. W Encanto jest jasny, słoneczny dzień. Ach, tak mi się nudzi. Tu nie ma kwiatów. No to mam dużo pracy. Uczynię to miejsce pięknym. Dodam też trochę tutaj. Nawet stragan z owocami jest teraz obsypany kwiatami. Udało się, tak jest dużo lepiej. Dodam kilka na stół. To mi się podoba. Co zrobimy z tym kawałkiem styropianu? Płytki to świetny wybór. I zrobimy z nich drewnianą podłogę. Wykonaj ramki z cienkiego plastiku. Wow, ile kubków! Przytnij nadmiar. Zegnij kawałki na pół. Co tu się dzieje? Zmieszajmy piankolinę, by uzyskać brąz. Spójrz na te wszystkie rośliny. Dodaj kilka gałęzi. Mamy tu wszystkie rodzaje roślin. Zmieńmy to. Meble same się poustawiały. Dzięki, Casito. Na podwórku też jest ogród. Kapibara cieszyła się słońcem. Cześć, dzieci! Idę do domu. Wygląda ładnie, ale czegoś mu brakuje. Może jeszcze jednej rośliny? Gdzie cię położyć? Prawie zabrakło mi miejsca. Mam pomysł. Stworzyła kilka wiszących doniczek z kwiatami. Teraz cała ściana jest zakryta zielenią. Tak jest lepiej. Powinnam powiększyć swój pokój, żeby zmieściło się więcej roślin. A, po prostu położę się z dobrą książką.
Rozbij gruby karton na kawałki. Łatwo je wygiąć, gdy są mokre. Namaluj detale. Połącz je. Ale piękne kwiaty. Ta lira korbowa będzie brzmiała niesamowicie. Mamy ładną pogodę. Są tu wszyscy. To jest Karl. Właśnie przyjechał z Europy. Cześć, jak się masz? Siemka. Powinienem zagrać jakiś utwór. Mam nadzieję, że jesteś gotowa podrzucić kilka monet. Wow! Co to jest? Nigdy wcześniej nie widzieli takiego instrumentu. Co się dzieje? Wow! Dla nich obojga to była miłość od pierwszego wejrzenia. Siemka, jak ci na imię? Hej, jestem Karl, a ty? Jestem Mirabelle. Świetnie ci idzie. Co to za instrument? Chyba się dogadali. Na kawałku pleksiglasu pojawiła się sylwetka. To układanka, która przepowiada przyszłość. Nad rzeką rośnie tak wiele jagód. Zbierzmy je. Spójrz na to, na pewno napełnimy nasze koszyki. Podczas gdy Mirabelle szła powoli, Karl zebrał już cały kosz pełen jagód. Jak jesteś taki szybki? Taka moja natura. To jest ciężkie. O, osiołek. Biegnie wzdłuż brzegu rzeki. Co to jest? Karl znalazł kilka kolorowych kawałków. Myślę, że są częścią tego samego obrazu. Dotyka ich i puzzle układają się w całość. To nasza przyszłość. Ty, ja i trójka dzieci. To niesamowite! Możemy zrobić spodnie używając takiego elementu. Przymierz je. Wybierz tkaninę na koszulę. Wrzuć ją do naszej magicznej pralki. To zawsze działa. Pan młody wygląda wspaniale. Mirabelle czeka na Karla. Mój przyjaciel będzie tu lada chwila. Muszę przygotować jeszcze kilka rzeczy. Casito, pomóż mi. Hej wszyscy! Cześć, jesteś na czas. Usiądź z nami. Dzięki, zbliża się twój ślub, co nie? Przyniosłam ci coś. To jest dla ciebie. Przymierz to.
I jak wyglądam? Niesamowicie. Mój narzeczony jest taki przystojny. Muszę się przygotować. Naprawdę mi pomogłaś. Po to są przyjaciele. Mamy pusty plastikowy wazon. To nam się nie przyda. Możemy zmienić łączenia w gałki. Dodaj kran. Wrzuć kawałki do pudełka. Teraz mamy prysznic. Wzdłuż krawędzi znajdują się kwiaty. Chcę się wykąpać. A, ty też chcesz? Ja pierwsza. Dodam trochę soli. Cześć, siostro. Cześć, Mirabel. Czy chcesz wziąć kąpiel kwiatową? Przygotuję ją. Chętnie. Wskakuj. O, to jest takie miłe uczucie. A kto to jest? A, kapibara. Ty też chcesz pobawić się bańkami? A sio! Wanna jest pełna kwiatów. Uszyjmy jej suknię ślubną. Wykończ górną część. Pasuje idealnie. Załóż falbanę na kołnierz. Potrzebujemy welonu. Trzymaj, Mirabel. Ale jesteś piękna. Mój ślub jest tuż, tuż, a nie mam sukni. Nie martw się, wymyślimy coś. Tam coś jest. Czy podoba ci się ten szlafrok? Nie, matko! A co powiesz na tę fajną sukienkę? A te? Nie. A co powiesz na to? Jest piękna. Przymierz ją. Robi wrażenie, Mirabel. Jesteś oszałamiająca. A co z welonem? Spróbuj tego. To jest piękne. Czy to naprawdę jestem ja? Podoba mi się. Dodaj kolorowe kwiaty do zielonych łodyg.
Zawiń je w większe liście. Ten jest tak ładny jak Mirabelle. W końcu nadszedł najważniejszy dzień w ich życiu. Karl czeka na Mirabelle przed ołtarzem. Mirabelle, wyglądasz olśniewająco. Dziękuję, a ty tak przystojnie. Pozwól, że coś dodam. Osiołek przynosi bukiet panny młodej. Jest piękny, nie tak piękny jak ty. Nowożeńcy, pozwólcie zrobić wam zdjęcia. Robi wiele wspaniałych ujęć. O, nawet z osłem. Ta rozdarta rękawica będzie bardzo przydatna. Włóż wypełnieniem. Aż trzy, zupełnie jak na puzzlach. Wykonaj kocyki z kolorowych tkanin, po jednym dla każdego bobasa. Kochanie, zaraz wrócę. Tata jest tu z wami. Powodzenia, skarbie. To będzie zajęty dzień. A, co ja mam zrobić? Nie spodziewałem się tego. A, pomóż mi. Kapibara i osiołek są wspaniałymi opiekunami. Poproszono ich, by pomagały w karmieniu dzieci. A, oczywiście. Teraz wszyscy mogą się zrelaksować. Świetnie się spisałeś. Osiołek zwiedza łąkę. O, dzięki za przyniesienie nam tych patyczków. Zrób kilka pierścieni z butelki. Dodaj słomki. Zamiast nas może pociągnąć go osiołek. Dodaj wstążkę z tasiemką. Czy to nie wygląda na piękny powóz? W ogrodzie jest tyle do zrobienia. Dzieci, poczekajcie tutaj, a ja zrobię coś ważnego. Gdy tylko zaczyna pracować, dzieci stają się marudne. Co teraz? Nie podoba wam się ten kolor. Osiołku, pomóż mi, potrzebujemy ładnego wózka. On rusza do pracy. Oto wózek, który chciała. Dziękuję. Teraz włożę tu moje dzieci. I będzie mogła trochę popracować. Oto Karl. Teraz mogą odpoczywać razem.